Przez ćwierć wieku w sterylnych murach szpitali, gdzie pacjenci szukali ukojenia i zdrowia, rozgrywał się niewyobrażalny dramat. Joel Le Scouarnec, emerytowany francuski chirurg, postać niegdyś ciesząca się szacunkiem w swojej małej społeczności, okazał się drapieżnikiem w lekarskim kitlu. Jego ofiarami padło blisko 300 osób, w przeważającej większości dzieci, które powierzyły mu swoje zdrowie i zaufały bezgranicznie. Wyrok 20 lat więzienia, który zapadł przed sądem w Vannes w Bretanii, stanowi próbę wymierzenia sprawiedliwości za lata niewyobrażalnych krzywd, lecz dla wielu jest jedynie gorzkim przypomnieniem o systemowej porażce, która pozwoliła na tak długą i bezkarną działalność przestępczą. Ale zanim zagłębimy się w szczegóły tej wstrząsającej sprawy, zostaw łapkę w górę, jeżeli uważasz, że takie historie powinny być nagłaśniane. Nie zapomnij także o subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. Skala zbrodni chirurga jest zatrważająca. Mężczyzna, obecnie 74-letni, stanął w obliczu zarzutów dotyczących 111 gwałtów i 188 napaści na tle seksualnym popełnionych na przestrzeni lat 1989 do 2014. Jego ofiary, często znajdujące się pod wpływem znieczulenia lub leków uspokajających, były całkowicie bezbronne. Średni wiek poszkodowanych wynosił zaledwie 11 lat, a wśród nich znajdowała się niemal równa liczba chłopców i dziewcząt. Podstępność jego działań polegała na wykorzystaniu momentów, gdy dzieci były najbardziej wrażliwe, na salach operacyjnych, podczas rekonwalescencji, w chwilach, gdy powinny czuć się najbezpieczniej. Wiele z nich przez lata nie miało świadomości, że stały się ofiarami molestowania. Prawda brutalna i szokująca dotarła do nich dopiero za pośrednictwem policji, która odkryła ich nazwiska i szczegółowe opisy krzywd w makabrycznych pamiętnikach prowadzonych przez chirurga. Podczas procesu, który trwał ponad 3 miesiące, chirurg przyznał się do większości zarzucanych mu podłych czynów. W lutym przed sądem stwierdził: jestem świadomy, że krzywdy, które wyrządziłem, są nie do naprawienia. Jestem to winien wszystkim tym osobom i ich bliskim. Muszę przyznać, że moje czyny mają swoje konsekwencje, które ofiary będą odczuwać przez całe swoje życie. W swoim ostatnim przemówieniu, zanim sędzia ogłosiła wyrok, podkreślając, że ofiarami padały dzieci chore i bezbronne, powiedział, że nie prosi o jakąkolwiek pobłażliwość, lecz po prostu o prawo do odzyskania tej części mojego człowieczeństwa, której tak bardzo mi brakowało. Jednak dla wielu obserwatorów i co najważniejsze, dla ofiar jego słowa brzmiały pusto. Jedna z poszkodowanych, dziś 35-letnia kobieta, w rozmowie z BBC stwierdziła: jego słowa są zawsze takie same, w tym samym tonie, nie widzę w nich żadnej szczerości. Jedyne, na co mam nadzieję, na to, że nigdy już nie wyrządzi żadnej krzywdy społeczeństwu i że pozostanie zamknięty. Inna ofiara dodała: nigdy nie widziałam łez spływających po jego policzkach. Sam chirurg podczas odczytywania wyroku nie okazał żadnych emocji. Wcześniej w trakcie postępowania padły z jego ust także słowa: nie mogę już patrzeć na siebie w ten sam sposób, ponieważ jestem pedofilem i gwałcicielem dzieci.
Mroczna tajemnica chirurga zaczęła wychodzić na jaw w kwietniu 2017 roku. To wtedy sześcioletnia sąsiadka chirurga poskarżyła się matce, że lekarz napastował ją seksualnie podczas zabawy w jego ogrodzie w południowo-zachodniej Francji. Aresztowanie i przeszukiwanie domu lekarza ujawniły przerażające dowody jego wieloletniej działalności. Policja znalazła lalki erotyczne w rozmiarach dziecięcych, ponad 300 tysięcy zdjęć i filmów z pornografią dziecięcą oraz, co kluczowe dla śledztwa, tysiące stron jego dzienników, tak zwanych czarnych zeszytów. W tych makabrycznych zapiskach chirurg z detalami opisywał gwałty i napaści seksualne popełniane na swoich małych pacjentach przez ponad ćwierć wieku. Początkowo próbował bagatelizować zawartość pamiętników, twierdząc, że to jest jedynie jego fantazja, jednak ogrom materiału dowodowego i późniejsze zeznania ofiar nie pozostawiły wątpliwości co do prawdziwości tych relacji. Co przerażające, najnowszy wyrok nie jest pierwszym, jaki usłyszał chirurg. Już w 2020 roku został skazany na 15 lat więzienia za gwałt i napaści seksualne na czworo dzieci. Dwie swoje siostrzenice, młodego pacjenta w szpitalu w Loches oraz wspomnianą wcześniej sześcioletnią sąsiadkę. To właśnie po tamtym wyroku kolejne ofiary zaczęły przełamywać milczenie, opowiadając przed sądem o traumie, która naznaczyła ich na całe życie. Depresja, lęki, fobie medyczne to tylko niektóre z konsekwencji, z którymi borykają się do dziś, nawet jeśli samych aktów molestowania nie pamiętają z powodu podania środków znieczulających. Dramatycznym świadectwem skali cierpienia jest fakt, że co najmniej dwóch mężczyzn, którzy pamiętali doznane krzywdy, odebrało sobie życie. Okazuje się, że lekarz mógł kontynuować swoją przestępczą działalność przez dekady dzięki zmowie milczenia i rażącym zaniedbaniom ze strony instytucji odpowiedzialnych za nadzór i bezpieczeństwo pacjentów. Już w 2005 roku został skazany za posiadanie i ściąganie z internetu materiałów z pornografią dziecięcą. Otrzymał wówczas jedynie wyrok 4 miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu i, co niewiarygodne, nadal pracował w państwowym szpitalu. Francuskie władze miały wiedzieć o jego skłonnościach pedofilskich nawet od amerykańskiego FBI. Śledztwo ujawniło, że był chroniony przez swoich współpracowników, dyrekcję szpitali, w których pracował. Co więcej, o tym, że chirurg jest pedofilem, wiedzieli również członkowie jego rodziny, w tym była żona, którzy jednak nie zrobili nic, by go powstrzymać. Jeden z prawników w rozmowie z BBC nazwał to rodzajem rodzinnej zmowy milczenia. Stowarzyszenia takie jak Głos Dziecka we Francji, będące stronami cywilnymi w procesie, złożyły skargi przeciwko nieznanym osobom za narażanie ich na niebezpieczeństwo. Wskazują one na konkretne uchybienia. Zgodnie z artykułem francuskiego Kodeksu Zdrowia Publicznego sąd powinien był powiadomić Krajową Radę Lekarską o wyroku skazującym z 2005 roku. Tak się jednak nie stało. Co więcej, nawet gdy Regionalna Rada Lekarska została poinformowana o tym wyroku przez dwóch innych lekarzy i próbowała uzyskać stosowne orzeczenie w czerwcu 2006 roku, prokuratorowi zajęło ponad 5 miesięcy przesłanie dokumentu i to dopiero po licznych monitach. Stowarzyszenie stwierdziło w komunikacie prasowym, że duża liczba ofiar jest bezpośrednio dotknięta rażąco niedbałymi działaniami władz sądowych i zdrowotnych.
Przedstawiciele tej organizacji podkreślili, że sąd karny musi nie tylko osądzić seryjnego drapieżnika, ale także zrozumieć, w jaki sposób był on w stanie szaleć przez tak wiele lat, nie będąc wcześniej zatrzymanym w swoich wielokrotnych czynach. W odpowiedzi na te systemowe zaniedbania grupa 50 ofiar wystosowała list do Ministerstw Zdrowia i Sprawiedliwości oraz do Wysokiego Komisarza do Spraw Dzieci, wzywając do powołania międzyresortowej komisji śledczej. Proces i wyrok w sprawie chirurga zbiegają się w czasie z szerszym ruchem społecznym we Francji, dążącym do przełamania tabu otaczającego przemoc seksualną. Nagłaśniane są inne sprawy, takie jak przypadek Gisèle Pelicot, wielokrotnie gwałconej przez swojego męża i dziesiątki innych mężczyzn, czy skandal związany z przemocą i wykorzystaniem seksualnym w prestiżowej katolickiej instytucji Notre Dame de Bethlehem, który miał znaczące reperkusje polityczne. Te wydarzenia pokazują rosnącą świadomość społeczną i determinację w walce z przemocą na tle seksualnym oraz pociągnięciu do odpowiedzialności nie tylko sprawców, ale także tych, którzy przez swoje zaniechania umożliwili im działanie. Przed budynkiem sądu w Vennes, zanim ogłoszono wyroki, zebrało się kilkadziesiąt osób. Przynieśli ze sobą białe kartki, na których naklejono czarne sylwetki. Każda symbolizowała ofiarę lekarza. Na niektórych widniały imiona i wiek zgwałconych osób. Na innych napis „Anonimowa ofiara”. Ten cichy pretekst był wymownym świadectwem ogromu tragedii i żądaniem sprawiedliwości, która choć spóźniona, musi wybrzmieć całą mocą. Prokurator domagał się dla chirurga maksymalnego wymiaru kary, czyli 20 lat rygorystycznego więzienia oraz dodatkowych środków bezpieczeństwa, argumentując to bardzo wysokim ryzykiem ponownego popełnienia przestępstwa. Sąd przychylił się do tego wniosku. Choć żaden wyrok nie jest w stanie cofnąć czasu ani wymazać bólu i traumy setek skrzywdzonych istnień, stanowi on przynajmniej formalne potępienie czynów i próby ochrony społeczeństwa przed człowiekiem, który zawiódł. Dziedzictwo tego chirurgicznego potwora to nie tylko ból jego ofiar, ale także bolesna lekcja dla całego systemu, który zawiódł na tak wielu poziomach.